Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Autoracing.pl, Pace Products, producent pomp oleju i systemów suchych misek, Team Promotion, Marketing i PR sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
Dubaj, rewelacja dzisiaj, drugie miejsce w generalce, to jest chyba to, na co tak naprawdę czekałeś.
No tak, to jest najlepsze miejsce, jakie do tej pory udało mi się uzyskać. No, ciężki dzień, naprawdę ciężki dzień ze względu na zmieniające się warunki atmosferyczne. Raz po mokrym, po suchym, trochę mokrego, trochę suchego. Ciężko było, naprawdę było ciężko. No ale wynik jest bardzo dobry i jestem świetnie, świetnie zadowolony z tego.
Powiedz mi, ta trasa chyba ci podchodzi, ona jest taka szybka, tutaj trzeba dać chyba z siebie wszystko.
Tak, po mokrym troszkę straszy, trzeba przyznać się, bo prędkości są bardzo duże, to czwórką, piątką się jedzie i naprawdę jeszcze straszy. Na mokrym nie straszyło, muszę się przyznać.
Jutro tak naprawdę będzie ta prawdziwa walka z zawodnikami z Europy. No ale dzisiaj masz swoją rozgrzewkę i powinno być jutro jeszcze lepiej.
No mam nadzieję, że będzie sucho, wtedy można będzie jeszcze bardzo przyspieszyć. Teraz jechałem ostatni podjazd zachowawczo, bo chciałem utrzymać to trzecie miejsce. No niestety awaria kluzy i udało się wskoczyć na drugie miejsce, z czego jestem bardzo zadowolony.